Serdecznie witamy wszystkich w Radzionkowie. Jesteśmy przed Centrum Deportacji Górnoślązaków w 1945 roku do Związku Radzieckiego. Miejsce szczególne, jeśli chodzi o pamięć, historię, można powiedzieć, że ciągle współczesną, a zwłaszcza w obliczu wojny na Ukrainie bardzo współczesną, tragiczną po 1945 roku, po 1945 roku po wojnie. Serdecznie witam pana przewodniczącego i myślę, że to jest dobre miejsce, dobry moment. Dzisiaj też święto jedności Kaszubów, także wielkie święto dzisiaj mamy, żeby porozmawiać właśnie o języku, o naszym śląskim języku.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Ja w ogóle z okazji nie tylko Dnia Jedności Kaszubów i tego niezwykłego zbiegu okoliczności, że właśnie tego dnia jestem tutaj w sercu Górnego Śląska, w centrum, które upamiętnia deportację Górnoślązaków do Związku Radzieckiego w 1945 roku, tak zwaną tragedię górnośląską.
Deportację Górnoślązaków.
Ale jestem tutaj też dlatego, ponieważ pan burmistrz Gabryś Tobor jest autorem przekładu
Nowego Testamentu.
Nowego Testamentu z polskiego na śląski. I wiem, że zbierasz przekłady z całego świata Biblii, więc ja przywiozłem, chociaż też słyszałem, że masz już trochę kaszubskich przekładów, ale
Powiem tylko, że wydania kaszubskie inspirowały mnie również do tego, żeby podjąć trud tłumaczenia na język śląski.
to jest to bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że mogliśmy trochę inspirować też was, a no, ja jestem też bardzo dumny. Ja pamiętam do dziś słowa papieża do Kaszubów. To był też moment, kiedy wiele osób zrozumiało, jak ważny jest język kaszubski, jak ważna jest tożsamość regionalna i etniczna. No, papież wtedy mówił właśnie Kaszubom: dbajcie, szanujcie, przechowajcie swoją tradycję, swoją tożsamość, swoje dziedzictwo, swój język. I no, chciałbym ci wręczyć to tłumaczenie profesora franciszkanina, ojca Sikory. To jest bezpośrednio tutaj Stary Testament z hebrajskiego, a Ewangelię po kaszebsku też w tłumaczeniu profesora Sikory.
Bardzo się cieszę, bo takiego nie mam.
Tak,
To ja może przekażę to tym, którzy są w strojach śląskich, a też odwdzięczę się moim Nowym Testamentem po śląsku. To już 5 lat, jak to zostało wydane. Literatura, która w tej chwili powstaje od 10-15 lat, to już jest ponad 100 różnych ciekawych pozycji, między innymi takie tłumaczenia. Myślę, że dzisiaj możemy mówić o renesansie literatury śląskiej. Od 2007 roku, od listów z Rzymu profesora Kadłubka powstało naprawdę wiele tłumaczeń, wspaniałych dzieł, także z przyjemnością przekazuję ten swój udział w śląskiej literaturze tobie.
Dzięki, dzięki serdeczne. To naprawdę bardzo dużo dla mnie znaczy. Ja jestem w ogóle pod wielkim wrażeniem śląskości w ostatnich dniach. To właściwie dla mnie nic nowego, jako Kaszeba, regionalista z przekonania. Przez długie lata pracowałem też jako dziennikarz i aktywista Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, więc dobrze wiem, jakie to ma znaczenie dla jakby sensu istoty życia. Wrastanie w glebę przez stulecia, bycie tak naprawdę u siebie. Dzisiaj jestem tu w Radzionkowie. Za chwilę chciałbym złożyć naprawdę z głębokim przekonaniem, tak jak to sobie z panem burmistrzem nazwaliśmy, przy śląskim obiedzie. O, i dziękuję bardzo za kluski, i za nudelzupę, i za roladę.
I modro kapusta.
I oczywiście modro kapusta, to była naprawdę niedziela i obiad, taki niedzielny obiad naprawdę po śląsku. Też zresztą czułem się jak w domu, bo w moim gdańsko-kaszubskim domu niedzielny obiad wyglądał bardzo, bardzo podobnie. Wczoraj też miałem okazję spędzić niezwykłą godzinę, trochę ponad godzinę w Teatrze Korez w Katowicach. Spektakl wyreżyserowany przez Mirosława Neinerta i odegrany absolutnie genialnie przez Grażynę Bułkę, mówiący dokładnie o tym fenomenie pozytywnym, a więc jak bardzo Ślązacy są wrośnięci w swoją historię i w swoją glebę, w swoje miejsca, w swoje gminy tutaj, w swój język. I równocześnie był to spektakl o tym i no, ja miałem wilgotne oczy i sporo ludzi płacze zawsze w czasie tego spektaklu, no bo to też taka długa, długa refleksja o tym, jak pogarda potrafi zniszczyć człowieka i życie ludzkie. I że tu na Śląsku, ale podobnie u mnie na Kaszubach jest właściwie identycznie, kiedy słuchałem losów twojej rodziny, kiedy wczoraj po spektaklu Grażyna Bułka opowiadała o swojej rodzinie, to tak jakbym słuchał historię mojej rodziny i też historię ludzi, wspólnot, które domagały się najprostszych, najbardziej oczywistych rzeczy, jakiegoś elementarnego szacunku. Te słowa ze spektaklu, że tu na Śląsku ludzie nagle Zaczęli myśleć, że może nic nie są warci, skoro co zmiana historyczna, co nowa władza, to oni zawsze dostawali po głowie. W wielu miejscach w Polsce to jest doświadczenie naszych rodaków. Polacy to są Ślązacy, to są Kaszubi. Wszyscy jesteśmy rodakami, wszyscy zasługujemy na szacunek. A to, co składa się na polskość, to także różnorodność kulturowa. Nasze dziedzictwa bywają różne, nasze języki regionalne i dlatego
O tym właśnie mówisz.
dedykacja od autora przekładu Kaszubowi Donaldowi Tuskowi serdeczną prośbą, aby zadbał o bogactwo polskiej kultury w różnorodności językowej.
Przypadek. No to jest... Nie umawialiśmy się.
I nie, ja to dopiero teraz zobaczyłem, więc chcę powiedzieć Państwu, że to jest moment, w którym czas najwyższy powiedzieć rzecz absolutnie jednoznaczną i potrzebną. Nazwaliśmy to trochę przy tym śląskim obiedzie deklaracją radzionkowską, ale czasami potrzeba dużych słów, kiedy się mówi o dużych sprawach. I ta deklaracja radzionkowska to jest moja deklaracja, że dokończymy to, co ludzie stąd zaczynali i na razie bez powodzenia, czyli uznanie języka śląskiego jako języka regionalnego. Zrobimy to, wiecie dlaczego? Ponieważ przez te lata, kiedy niektórzy wątpili, ja sam się nieraz zastanawiałem, chociaż jestem współautorem i elementarzy języka kaszubskiego, słownika dla dzieci polsko-kaszubskiego. Rozmawiałem z moimi przyjaciółmi ze Śląska wiele razy na temat tego, czy na Śląsku mamy z podobnym fenomenem do czynienia. I powiem szczerze, kiedy zobaczyłem tę determinację, kiedy zrozumiałem, że kwestia języka śląskiego to jest nie tylko to, co zrobiliście, to jest wielka robota, są wreszcie zasady pisowni języka śląskiego. To stał się język literacki. Ludzie piszą po śląsku powieści, eseje, wiersze, ale i oczywiście tłumaczenia.
Tłumaczenia. Tłumaczenia.
Ale to, co być może najważniejsze, to to, że ludzie Ślązacy tego chcą. Są dumni z tego, ze swojej śląskiej godki i mają do tego absolutne prawo. Więc skoro tylu ludzi się w to angażuje, skoro tylu ludzi kocha swój regionalny język śląski, to trzeba im dać, bo to jest najoczywistszy wyraz szacunku dla całej historii, całej kultury, też dla tych, którzy tragicznie oddali życie w czasie tej niezwykłej, burzliwej, dramatycznej historii Śląska. Więc chociaż tyle jako ta większa ojczyzna polska, chociaż tyle możemy im zadośćuczynić, żeby uszanować to wszystko, co śląskie, trochę inne niż w innych regionach Polski, ale przecież tak naprawdę właśnie stąd to najbardziej oryginalne, najprawdziwsze, jakie może być.
Dziękuję bardzo. Myślę, że te dwa argumenty, które tutaj padły. Po pierwsze, współczesna literatura śląska plus kodyfikacja języka, którą dzisiaj od kilku miesięcy mamy, przemawiają za tym, żeby to uskutecznić. Na Śląsku chcemy mało mówić, a po prostu dużo robić, więc tu zróbmy to w końcu.
Tak, wiem, o tym też wspominałem w Bytomiu, na wszystkich spotkaniach tutaj na Śląsku. Ludzie mi mówią, chłopie, konkrety, nie larmy jakieś, nie, tylko, więc ja tutaj bardzo konkretnie chciałem zapewnić. To będzie język regionalny, nie tylko dlatego, że używacie tego języka i że go chcecie, ale też na poziomie ustawowym. Zrobimy to.
My jesteśmy tak konkretni, że pierwsze 100 dni możemy się umówić?
Dziękujemy bardzo. Dzięki. I wam dziękuję za nie zmarzliście. No, kaszebka na pewno nie, bo...